Połóż durszlak na patelni. Kiedy dowiesz się dlaczego, od razu pokochasz ten pomysł. To pomaga i naprawdę działa. Każdy chyba w kuchni ma metalowy durszlak, czyli cedzak. Durszlak to rodzaj większego sita. Może być w formie garnka. Częściej używany jest jednak cedzak z uchwytem. Odcedzasz nim potrawy takie jak makaron. Służy też do mycia owoców i warzyw, zwłaszcza tych drobniejszych. Mało kto używa go do smażenia. A to właśnie dzięki niemu smażenie jest o wiele lepsze. Ja nie wyobrażam sobie kuchni bez tego naczynia. Zwłaszcza kiedy chcę smażyć produkty wcześniej zamrożone, na przykład rybę mrożoną. Jest na to kilka sposobów polecanych przez kucharzy. Pierwszy sposób to przetarcie patelni przed smażeniem octem. Wlej odrobinę octu na patelnię i wytrzyj ręcznikiem papierowym. Następnie wlej i podgrzej tłuszcz. Drugim sposobem jest dodanie szczypty soli do tłuszczu podczas smażenia. Kolejny trik to smażenie potrawy, czy to mięsa, czy ryby, z plasterkami surowego ziemniaka. A jeżeli zapomnisz natrzeć patelnię octem, nie masz ziemniaków, a o soli zapomnisz. Wtedy użyj durszlaka. Po co to wszystko? To sposoby na pryskający podczas smażenia tłuszcz. Jeśli w rybie zostało choć odrobinę wody, tłuszcz będzie pryskał na wszystkie strony. Zamiast pokrywki użyj wtedy durszlaka. Para będzie swobodnie się wydobywać, potrawa dalej będzie się smażyć, a twoja kuchnia pozostanie czysta. Smażę jajka na wodzie. Już dawno przestałam je smażyć na oleju. Dzięki temu dużo zyskałam. Jeśli smażysz jajka na oleju lub na jakimś tłuszczu, przestaniesz to robić, jak tylko obejrzysz ten film. Smażenie jajek w wodzie jest proste i mam mniej bałaganu. Jest to też zdrowsze, co dla wielu osób jest ważne. Na samym początku uszykuj sobie patelnię i wlej do niej około szklanki wody, tak żeby było zakryte dno patelni. Włącz kuchenkę, aby woda zaczęła się gotować. W międzyczasie uszykuj jajka. Wbij najpierw jedno do miseczki, a potem drugie. Jak już woda się zagotuje, dodaj 2 łyżki octu. Zamieszaj wodę z octem. Ocet jest idealny do przygotowywania jajek w wodzie. Teraz przelej jajka na patelnię. Pozostaw je na patelni przez kilka minut. Białko musi się dobrze ściąć. Zajmie to chwilę. Jak zobaczysz, że jajka są już gotowe, wyłącz kuchenkę. Wyjmij je i przełóż na talerz. Jedyne, co ci teraz pozostało, to przyprawić je tak, jak lubisz najbardziej i zjeść. Mam nadzieję, że spróbujesz tego triku i będziesz tak samo jak ja zadowolony.
Przez jeden błąd mielone mogą być surowe w środku. Dobrze usmażone kotlety mielone to umiejętność, o której wiele kobiet marzy. Zrumienione na zewnątrz, soczyste i miękkie w środku. To ideał, który możesz osiągnąć, jeśli znasz trzy zasady smażenia mielonych. Pierwszą musisz znać już na etapie zakupów. Jakie mięso wybrać na kotlety mielone? Mięso z szynki wieprzowej? A może mięso z łopatki wieprzowej? Jest też mięso wołowe. Poznaj mój przepis na mielone. Poznaj sekret, który sprawi, że wyjdą idealne. Czerstwą bułkę zalej w miseczce wodą i odstaw, aż nabierze wody. Pokrój jedną cebulę w kostkę. W zależności od ilości mięsa użyj małą lub większą cebulę. Pokrojoną cebulę przełóż do większej miski. Posyp solą miałką lub mieloną i zostaw. Wymieszaj po chwili. Sól zmiękcza cebulę. Cebula puści sok. Mielone będą miały lepszy smak, a cebulka będzie miękka. Teraz dopiero czas na mięso. Dodaj porcję mielonej wołowiny. Weź porcję wieprzowiny z łopatki wieprzowej. To mięso nie jest tak chude jak mielone z szynki wieprzowej. Na kotlety wybieraj więc mięso właśnie z łopatki wieprzowej. Z takich mięs mielone wychodzą najsmaczniejsze. Idealnie soczyste, nigdy nie suche. Możesz też użyć gotowej porcji mięsa mielonego wieprzowo-wołowego. W jego składzie jest właśnie łopatka wieprzowa i wołowina. Popieprz mięso. Sól i pieprz to jedyne przyprawy, które używa się do kotletów mielonych. Pieprz świeżo mielony doskonale przyprawi mięso. Wbij jajka. Do pojedynczej porcji mięsa wystarczy jedno jajko. Do takiej ilości mięsa użyję już dwóch jajek. Teraz dodaj namoczoną wcześniej bułkę. Ważne jest to, żeby jej nie wyciskać. Bułka na mielone ma być nasiąknięta wodą, taką właśnie dodaj do mięsa. Teraz wszystko wymieszaj. Najlepiej dłońmi. Żeby mielone były idealne, ta czynność jest najważniejsza przed smażeniem. Woda z bułki musi być dobrze wymieszana z mięsem. Z każdą chwilą poczujesz i zobaczysz, że konsystencja mięsa się zmienia. Będzie coraz pulchniejsze i jednolite. Będzie miękkie i łatwo będzie można z niego formować kotlety. Takie mięso jest idealne. Czas poświęcony na jego wyrobienie docenisz w smaku i konsystencji kotletów podczas jedzenia obiadu.
Uszykuj miskę z bułką tartą i miseczkę z olejem. Olej ułatwi formowanie kotletów. Posmaruj wewnętrzną
Wystarczy dodać ciastka do wrzącej wody. Nie będziesz już wydawać pieniędzy na słodki stół. Weź patelnię. Nalej do niej 400 ml wody. Dodaj także 30 g masła. Doprowadź wodę z masłem do wrzenia. Kiedy to następnie wrzuć do niej herbatniki. Dokładniej 200 g ciasteczek potrzebujesz do tego deseru. Po chwili staną się miękkie. Mieszaj je co jakiś czas, aż nasiąkną cała wodą z masła. Powstanie masa o gładkiej konsystencji. Masę przełóż do miski. Następnie dodaj 50 g mąki orzechowej. Wsyp także 20 g cukru. Wszystko starannie wymieszaj. Najlepiej zrób to dłońmi. Wtedy stworzysz idealną konsystencję do tworzenia kulek. Z masy stwórz kilka, a nawet kilkanaście kulek. Ich ilość zależy od wielkości, jaką im nadasz. Kulki pozostaw na blaszce. Teraz w garnku przygotuj polewę czekoladową. Następnie weź kulki i wkładaj je do polewy, po czym odłóż na blaszkę. Czynność powtórz do każdej kulki. Są one już prawie gotowe. Wystarczy, że udekorujesz je ulubionymi dodatkami. Ja użyłam malin i wiórków kokosowych. Deser jest już gotowy. Najlepiej smakuje z filiżanką kawy. Twoi goście je pokochają.